Siemandero wszystkim. Pamiętacie tą renówkę jeden pięć D C I? Ze stokującym silnikiem? Właśnie go wyciągamy. Tak przy poniedziałeczku. Na kaca ciężka praca. Najlepsza. Czy nic nie piłem, nie? Tylko mówię wam. Generalnie. Mamy wszystko zdemontowane, cały przód. Łapę mamy odkręconą, silnik już dynda. Za chwilę go wyciągniemy. Jeszcze śruby od łapy. Skoki lecą, tylko że powtórka. Jeszcze jedna łapa. O, muszę na chwileczkę przerwać, bo przyjechał obiad z Centrum Smaku. Jak już polecać, to polecać wszystko. Piękny obiadek, bardzo smaczny zresztą, z Centrum Smaku. Dam wam numer, jakbyście chcieli zamówić z dowozem albo na miejscu. Obiady domowe, smaczne, najlepsze. Także dzisiaj wcinam na silniku i tyle. Za chwilę wyciągamy dalej. Jak to mówią, obiad zjedzony, dzień zaliczony. No ale jeszcze tego trochę dnia zostało. Także polecam Centrum Smaku. Numer będziecie mieli tam już niedługo, u góry. Za chwilę będzie zresztą. No, także dalej demontujemy ten silnik. Chyba obrócona panewka, także trzeba będzie wyciągnąć cały silnik ze skrzynią, później to rozebrać na części, bo tam wał będzie do szlifu, albo wał nowy kupimy, bo nie jest drogi z tego co widziałem. No i jedziemy dalej, nie? No. Łapę mamy wymontowaną. O. I wszystko nam dynda. Tutaj najlepiej sobie pas ściągnąć cały, bo wyjedzie się do przodu z silnikiem i skrzynią, a ten chłodnicę od klimy, jak nie macie akurat yy, do ściągnięcia, bo akurat jest, jest czynnik jeszcze w niej, to chłodnicę dajecie na bok razem z tym, z, ze sprężarką, z przewodami. Nic się nikomu nie dzieje. Tu macie dostęp idealny teraz, możecie wyjeżdżać w prawo, w lewo. Lepiej niekiedy wyciągnąć sobie cały silnik, mieć święty spokój ze, ze skrzynią niż, niż, niż sam silnik, bo i tak mało miejsca, i tak mało miejsca. A przy montażu jest, jest, jest bardzo fajnie, bo sobie montujecie ze skrzynią, yy, z, z całym turbem, z katalizatorem, ze wszystkim. Tylko podpinacie później wiązki, półośki wkładacie i tyle. I sprawa załatwiona. Odkręcamy drugą łapę od, od skrzyni teraz.
Raz. No i już mam cały jeden do silnika. Będziemy już wyjeżdżać nim. Będziemy go, będziemy go targać. No. Chodź tu malutki do mnie. No. Go wymanewrujemy elegancko i będziecie widzieć, będziecie świadkami wyciągnięcia serca. Operacja na otwartym sercu. No i jedziemy. Już sobie go tu wymanewrujemy, kurde, troszkę. Troszkę do góry. Nóżką przytrzymamy. Uwaga na przewody. O. Trochę do góry. O. Trochę ładnie wychodzi. I już go mamy. Po, po, po. Odjedziemy autem. O. Zabezpieczamy. No. I serce mamy wyciągnięte. Jeszcze autem odjedziemy do tyłu. I będzie widać. No. Motor mamy wyciągnięty. Wisi. Jedziemy do góry z nim. Jedziemy do góry. Och. Każdy jest przerażony zawsze, jak przyjeżdża. Mówi, jo, a cię silnik wyciągnięty. A co to silnik wyciągnął? Wyciągasz i ma. O. Ładnie go podniesimy. A później będziemy rozbierać. O. No. Mamy chłopaka wyciągniętego. I będziemy Ściągaj skrzynię biegów. Dostaniemy się do wału, wyciągniemy wał. O, tu jest. I robótka pójdzie. Już będę sukcesywnie pokazywał, jak składam maszynę. Trzymajcie się, na razie. Subskrybujcie. Łapki w górę. To skręcone naturalnie, bez żadnej spiny.